Stąpasz po ziemi, jesteś wierny ludziom, to publiczność jest wtedy wierna po stokroć. Czy coś takiego, bo mogłem też pokręcić. Gramy! Można tańczyć. Kabaret tańca, pierwszy raz w życiu gra do tańca. Grajmy już trzydzieści pięć latek, kochani. Piątki, świątki i złe poniedziałki. Opuszczamy wieczorem swe domy. Piękne żony, córeczki i panny. Te bankiety za wcześnie skończone. Niedopite szklaneczki koniaku. Niespełnione imprezy szalone. Bo dla ciebie, kochany rodaku, pogrążyć się w nudzie. Więc usiądź wygodnie i głośno klaszcz, nasza drwina zabawi cię zbudzi. Nie zginiesz nadzieją, dopóki nas masz. Zwyczajnym się staniesz człowiekiem. Ponurym wieczorem zgaś światło i gaz i pod tarczą się oddaj opiece. Tak się ludzie bawią za swoje czarną. Pamiętaj,
Publiko, dopóki go masz, on nieraz pogrążyć się ludzie.
nie wypada mi Idę dzwonić do mamy, żeby puszczała.
Więc usiądź wygodnie i głośno klaszcz, jego drwina zabawi cię zbudzi. Nie zginiesz nadzieją, dopóki go masz, zwyczajnym się staniesz człowiekiem. Ponurym wieczorem zgaś światło i gaz i pod niego się oddaj opiekę.